Pierwszy raz pobiegłem w listopadzie 20 lat temu. Od tego momentu wiele razy przeżywałem chwile zwątpienia, ale ani razu nie przestałem biec. Rywalizuję z setką osób, ale wiem, że tylko ja mogę ocenić, czy dałem z siebie wszystko, zarówno w życiu, jak i w sporcie. Po pracy w mieście, w pełnym ludzi biurze poszukuję samotności. To dlatego moje treningi najczęściej odbywają się w lesie, blisko natury. Ostatnio ukończyłem na drugim miejscu ekstremalny triatlon. 4,5 km pływania, 225 km rowerem wokół Tatr i 55 km biegiem po górach z metą w Morskim Oku. Jak w każdym sporcie, tu też zdarzają się kontuzje. Kiedyś wysiadłem z samolotu i dreptałem boso po śniegu do hali przylotu. Obtarte i spuchnięte stopy nie chciały zmieścić się do butów. Z doświadczenia wyniosłem, że walka to zmaganie się przede wszystkim z własnymi słabościami. W lesie spotkałem kiedyś łosia, który wyszedł na ścieżkę. Obaj byliśmy tak zaskoczeni, że staliśmy twarzą w twarz. Serce waliło mi mocno. Łoś odpuścił i poszedł dostojnie dalej, ja dalej biegłem. Nazywam się Artur Kurek, moje życie to ciągły bieg. Jestem triatlonistą.